Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Dominator, witam was bardzo serdecznie w budowaniu składu, skład builderze Chip Hybrid One, tak ją sobie nazwałem. Gdzie hybryda, zobaczycie sami jaka na bramce, Rui Patricio, dobry bramkarz, dobry refleks, dobre parady, dobre łapanie, słaba szybkość, ale inne statystyki są wyrównane. I jest y, wzrost sto dziewięćdziesiąt centymetrów, więc wystarczająco. Broni dobrze, puszcza co puszcza, no, broni to co ma bronić. Prawy obrońca João Pereira, tani, dobry prawy obrońca z ligi yy, hiszpańskiej, z Portugalii. Polecam go wam do tego składu i ogólnie też do B V A, chociaż tam jest Carvajal, ale dobra. Środkowy obrońca warty ledwo osiemset końców, wyjątkowy zawodnik Ricardo Costa z osiemdziesiąt siedem główek. Chociaż ma tyle główek, to wcale nie jest taki dobry, ponieważ jest niski. Jest po prostu niski. Po prostu nadrabia to jumpingiem, czyli skocznością i główkami. Kolejny środkowy obrońca to według mnie fenomen non-rare. Rojo. Bardzo, bardzo dobrze odbiera piłkę. Bardzo dobrze się ustawia, jest szybki i to jest gościu na tą pozycję. Lewy obrońca Aleksandro, Aleksandro, który jest, ma dobre tempo, odbiór, dribbling, podania. Czyli jak na lewego obrońcę do formacji cztery trzy trzy, jeżeli byście chcieli robić, to jest jeszcze lepszy, ponieważ jako skrzydłowy jest znakomity. Dribbling ma prawie niezły jak normalnie, jak inni skrzydłowi, którzy tego driblingu nie mają. Prawy skrzydłowy to Portugalczyk wie, Rinha, cztery słabsze nogi, cztery sztuczek, czyli tak jak powinno być. Ja tak preferuję, wielu ludzi tak preferuje. Kosztuje, kosztuje mnie tylko pięćset końców, więc niewiele. Nie mam ani jednej asysty, ani jednego bramki. Ale jako zapchaj dziura jest dobra. Jeżeli ktoś umie nim grać, umie triki, więc będzie w sam raz. Środkowy pomocnik pierwszy to jest Thiago z Atletico Madryt. Widzimy tutaj, że mam trochę z ligi hiszpańskiej, trochę tutaj mamy portugalską prawą stronę po prostu takiej drużyny. Ma cztery sztuczek, jeżeli ktoś lubi robić triki w środku pola, rozgrywać potem do napastników, to jest sam raz. Bardzo fajny. Grałem już nim drugi raz i znowu podpowiem wam, że gra mi się nim nieźle. Kolejny środkowy obrońca to Jezu, pomocnik Gonzales. Yy, niezły gość, zgrywa się on z Rojem. Cztery słabsze nogi, trzy sztuczek, siedem gier, siedem asyst, więc mówią statystyki same za siebie. Jest wysoki, silny, dobry odbiór, dobre podanie, dobry strzał, więc pomocnik idealny. Jest strasznie szybki, ale powiem wam szczerze, że jest szybszy. Jak się gra, to czuć, że jest taki większy, że się odpycha, mije, to jest dobre. Na lewym skrzydle John. Ola John, cztery słabsze nogi, cztery sztuczek, jak na skrzydłowego za taką cenę jest zajebisty, silny.
Sorki, dobra szybkość, ładne wybiegnięcie, ładna wrzutka, miał tylko trzy asysty, ale i tak dużo, ponieważ napastnicy sami siebie strzelają gole z nieba wzięte. Więc teraz przechodzimy do nich. Pierwszym z nich jest i Martinez. F C Porto, Jackson Martinez, cztery słabsze nogi, cztery sztuczek, osiemdziesiąt dwa tempo, osiemdziesiąt sześć główek, siedemdziesiąt pięć strzałów, siedemdziesiąt osiem driblingów. Bestia. Sami zobaczycie jego parę goli. Wybiorę jakieś ładniejsze. Strzelił mi siedem goli w siedmiu meczach, więc geniusz. Kolejny napastnik portugalski, pewnie się domyślacie, jest to gracz, yy, który jest też z gra się z Martinezem, gra się z Portugalią, czyli Eder. Łączy się pięknie. osiemdziesiąt cztery tempa, strzałów dużo. Widzicie, taka oto hybrydka portugalsko-portugalska. Dobra, śmiesznie to brzmi. Niezły ma strzały, niezły ma dribbling, tempo, cztery słabsze nogi, cztery sztuczek, siedem meczy, osiem goli, czyli powiedz wam szczerze, w każdym meczu strzelam po dwa gole. Sami napastnicy strzelają w każdym meczu po jednym gole średnio, więc jeszcze pomocnicy coś strzelają, bo Thiago miał trzy, Gonzalez jeden mój, Rojek miał chyba jedno, Costa miał jedno, John miał jedno, więc powiem wam szczerze, że na parę meczy przegrałem tylko dwa. Większość wygrywam tak dwoma golami. Jak już wygrywam, to jadę z koksem, ale za tą cenę pokonywać najlepsze składy z Serie A, czwartej lidze, z Hiszpanii, z Bundesligi. To jest niesamowite. Taki tani skład do ośmiu tysięcy się wyrobicie. Polecam go wam bardzo serdecznie. Macie skrzydłowych czterogwiazdkowych, szybkich, słabsze nogi też cztery sztuczek. Napastnicy też to cztery, mają cztery sztuczek, cztery słabsze nogi. Wysocy, dobre główki, dobry strzał, dobry dribbling, dobry tempo. Cóż więcej chcieć. Za chwilę zobaczycie gole. Widzimy się w golach. Bye bye.
Este verano, Alberto Adoer y Regina Mitrokhina. Que no pare! ¡Vamos!
Oye, ya es hora de olvidarse, prepara tu equipaje, que empieza un nuevo viaje. Let's go and move your body, que no pare, pare, que no pare. Mueve tu cuerpo junto al viento, nos queda mucho tiempo y al verte en movimiento, I want to see your body, que no pare, pare, que no pare. Quiero verte cada mañana, fundirme en tu mirada. Tonight I want to feel your body. Quiero sentirte enamorada, sin ti ya no soy nada. Tonight I want to feel your body. Pare, que no pare, pare, que no pare, pare, que no pare.
Pare, que no pare.
Когда слышу твой голос и смотрю в твои глаза, мое сердце замирает, и я чувствую, как уменьшается расстояние между нами. Возьми мою ладонь и скажи, что любишь.
Oye, comienza a despertarte, ya es hora de arreglarse, la noche está que arde. Let's go and move your body, que no pare, pare, que no pare. Vamos, que ya llegó el momento, ponle más sentimiento, que no se acabe el tiempo. I want to see your body.